Czy to prawda, że osobno jeździcie na treningi?
Y, tak, każdy z nas ma auto i jeździ osobno do treningi. <laughs> Tak.
Dlaczego?
Nie, no może ja powiem, no, ja, no dlaczego?
Y, każdy z nas...
No przecież treningi na przykład mamy od jedenastej.
Mhm.
Skoro mamy swoje sprawy, nie wiem, swój trening, ja mam na przykład od godziny ósmej trzydzieści już jestem na korcie, żeby zagrać z klientami przed i po treningu tanecznym, no to muszę być na korcie gdzieś, przecież nie będę Sylwii targał jednym autem. No jeszcze mamy dwa auta, więc korzystamy z dwóch samochodów i jeździmy na dwa auta. Często. Czasami, jeżeli jest możliwość, jeździmy na jeden, no ale no każdy ma swoje inne obowiązki oprócz treningu tanecznego.
Tak, na przykład często jak mamy próby w A T M-ie, czwartek, piątek, no to wtedy jedziemy jednym autem. <laughs> Co się cieszysz?
Ale w dalszym ciągu razem mieszkacie.
My nie mieszkamy razem.
Nie, nie mieszkamy już od dłuższego czasu. Mówimy oficjalnie, że nie mieszkamy razem,
Tak.
No, no to widzicie.
to jest...
A to widzicie, to nie załapałeś tego. Nie, nie mieszkamy razem. Taki był też pomysł, jak...
Nie dawaj mu tego mikrofonu, nie dawaj mu tego mikrofonu, bo mi wytknie błędy.
<laughs>
Sylwia, słucham.
Nie, y, mówimy o tym otwarcie. Y, tak naprawdę to był zamysł podczas naszej terapii par, e, żeby po prostu trochę dać od siebie odsapnąć.
Mhm. No i jak to się sprawdza?
Zobacz, taki wnikliwy, penetrujący tutaj redaktor, wścibski, a nie wie, że od pół roku praktycznie informujemy o tym, że nie mieszkamy razem. Eee, no jak to się sprawdza?
Dużo pracy.
Wiesz co, prawda jest taka, że zawsze można przebywać ze sobą wtedy, kiedy się chce, a kiedy się nie chce, to można ten odpoczynek sobie zyskać, tak? Eee, mieliśmy ten kłopot, że jak mieszkaliśmy razem, to mieliśmy takie mieszkanie a la, a la studio, e, więc nie mieliśmy oddzielnego pokoju, że jak ktoś chciał pobyć sam, czy nie wiem, dłużej pospać, no to mógł po prostu odejść, nie?
Studio.
Na, drugie, na dru, dru, drugą flankę.
Tak, na kwarantannie, bo to było jedno studio, więc jak ja leżałam na sofie, a Mikołaj na łóżku, to i tak się widzieliśmy, więc ja czasem rozkładałam sobie koc na balkonie <laughs> i czytam, czytałam książkę, <laughs> żeby chociaż przez chwilę nie przebywać ze sobą.
Tak było, no a tutaj jest, jak chcemy przebywać, to przecież możemy przebywać w jednym mieszkaniu, nikt nam nie broni, a jeżeli potrzebujemy się od siebie odseparować na jakąś chwilę, no to po prostu przebywamy w dwóch i jest to o wiele bardziej, wydaje mi się, na plus.
Jakby pracujemy w jednym miejscu, też często komentujemy Love Island, stąd też tak naprawdę spędzamy praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę i tak jak powiedzieliśmy już nieraz, można mieć siebie dość, więc na pewno ta przerwa jest przydatna.
A często chodzicie na takie randki na mieście?
Podczas Tańca z Gwiazdami nie. E, tak naprawdę nawet powiem, e, teraz akurat z uwagi na koronawirusa w piątek nie ma żadnych e, jakby afterów po Tańcu z Gwiazdami, ale nawet nie myślimy o tym, <laughs> powiem szczerze, bo jest to e, tak wyczerpujące. Tak naprawdę często w piątek jesteśmy dwudziesta trzecia trzydzieści w domu, a o ósmej już mamy nagrania w sobotę. E, więc chcemy się skupić na tym, odbijemy sobie randki, e, wyjścia wieczorne po Tańcu z Gwiazdami. Teraz jesteśmy sfokusowani na to.
No a jeśli chodzi o te randki, już abstrahując od Tańca z Gwiazdami, no to tak naprawdę ludzie często mówią, a że randka to jest tylko wtedy, kiedy się człowiek odpędzluje ładnie, ładnie wygląda, idzie tam jeden na szpilerce, ktoś tam pod krawatem i idą gdzieś tam sobie pięknie fancy zjeść, czy tam pójść, nie wiem, do kina, teatru. A my tak naprawdę, no nie wiem, mi przez ten czas pobytu w Warszawie te wyjścia, jedzenia na zewnątrz, na mieście, tak mm, Przywykłem do tego, że to jest dla mnie takie normalne, że tak naprawdę randka to może być nawet zwykłe wyjście, nawet, nie wiem, idąc, jadąc gdzieś do sklepu, zjeść gdzieś w jakiejś restauracji, tak? No ja przynajmniej tak to odbieram, to nie trzeba się zawsze e, pięknie umalować i spędzić, nie wiem, dwie godziny przed wyjściem, żeby to nazwać randką. Randką może być zwykłe nawet wyjście na e, czekoladę.